Stanisław Roman pięć Wanda Ksawery Wanda. Komunikat dla miasta stołecznego Warszawa. Raport meteorologiczny z godziny dwudziesta pierwsza trzydzieści. Bezchmurnie. Temperatura dwa stopnie Celsjusza. Ciśnienie tysiąc trzydzieści dwa hektopaskale. Wilgotność siedemdziesiąt dziewięć procent. Prędkość wiatru cztery metry na sekundę, czternaście kilometrów na godzinę. Wiatr południowy sto sześćdziesiąt stopni. Prognoza na następne cztery godziny. Niewielkie zachmurzenie. Temperatura jeden stopień Celsjusza. Ciśnienie tysiąc trzydzieści trzy hektopaskale. Wilgotność siedemdziesiąt trzy procent. Prędkość wiatru trzy metry na sekundę, jedenaście kilometrów na godzinę. Wiatr południowy sto osiemdziesiąt dwa stopnie. Prognoza na następne dwanaście godzin. Zachmurzenie umiarkowane. Temperatura trzy stopnie Celsjusza. Ciśnienie tysiąc trzydzieści trzy hektopaskale. Wilgotność pięćdziesiąt sześć procent. Prędkość wiatru trzy metry na sekundę, dwanaście kilometrów na godzinę. Wiatr południowo-zachodni dwieście osiem stopni. Wschód słońca, godzina siódma dwadzieścia trzy. Zachód słońca, godzina szesnasta piętnaście. Źródło: raport pogodowy Metar E P W A, Warszawa Chopina oraz stacja pomiarowa, Warszawa Komunikacyjna. Tu Stanisław Roman pięć, Wanda Ksawery Wanda. Kolejny komunikat za trzydzieści minut.
Powietrzną powierzchnię naukowo.